Dzień otwarty szkoły to czas, w którym gimnazjaliści mogą lepiej poznać nasze mury i zrozumieć, jak wspaniała atmosfera jest w drugim liceum ogólnokształcącym imienia Jana Śniadeckiego w Kielcach. Zjawiły się dzisiaj dziewczyny Kasia, Ola i Agnieszka. Jakie są wasze zainteresowania?
Reżyseria, fotografia, Korea, Japonia głównie.
Wow.
Rysunek, języki i historia. No to w sumie wszystko.
A tu mam zamiar iść na biochemię. Tak.
A ty?
A też na biochemię.
Rozmawiamy z Anią i Andrzejem, którzy przyszli na dzień otwarty w naszej szkole. Słuchajcie, jak wam się tutaj podoba?
Jest super, kurde, fajna atmosfera.
Naprawdę bardzo fajna jest atmosfera.
No, nie Nie mogłam sobie wymarzyć lepszej.
bardzo mi się tutaj podoba.
Naprawdę.
Czy myślicie, że nasza szkoła spełni wasze oczekiwania?
Ja myślę, że tak.
Z pewnością.
A co chcielibyście jeszcze zobaczyć dzisiaj w Śniadku?
No, ja na pewno chciałbym zobaczyć, jak wygląda normalna lekcja.
Teraz demonstrujemy działanie silnika elektrycznego, który wykonywali.
Zainteresowało Was coś może tutaj w tej sali? Dziewczyny?
Tak. Doświadczenia.
Fajne?
Tak.
Ciekawe?
Tak.
Przedstawiam efekt magnetohydrodynamiczny. Tutaj mamy ładunek dodatni, a na obrzeżach ładunek ujemny.
Tutaj mamy różne pierwiastki, różne widma, tak. Przez to można rozpoznać tak pierwiastek, tak? Tutaj będziemy wiedzieli, że czerwony, czyli neon, bardzo ładny kolor.
Łyżeczkę manganianu 7 potasu.
Możemy rozpalić ognisko, kiedy brakuje nam zapałek.
Jak się wam podobają doświadczenia?
Są bardzo ciekawe.
A coś szczególnie cię zainteresowało?
Chemiczny wulkan.
Dlaczego akurat chemia?
Zawsze mi się podobała, zresztą mam w sobie coś takiego, że ciągnie mnie do takich doświadczeń.
Na przykład w czerwonych częściach roślin, takich jak owoce. I dzisiaj zaobserwujecie w owocu papryki.
Co ciekawego obserwujecie?
Doświadczenia, badania pod mikroskopem.
Interesujesz się biologią?
Tak. Planuję iść na biolchem.
Mhm. Jak ci się podoba w szkole?
Całkiem fajnie.
Rozmawiamy z Agnieszką i jej mamą Katarzyną. Dzień dobry, witam Pani serdecznie. A co Pani sądzi tutaj o naszej szkole? Czy chciałaby Pani, żeby córka uczęszczała?
Szkoła bardzo mi się podoba. Podoba mi się atmosfera, która panuje. Podobacie się mnie uczniowie, wy się mi podobacie. I przede wszystkim sale macie bardzo dobrze wyposażone, przedmiotowe.
Rozmawiamy z kolejnymi gośćmi naszej szkoły.
Patrycją, Karoliną, Pauliną i Radkiem. Cześć.
Cześć.
Więc przyszliśmy tutaj razem we czwórkę z Katolika. Wszyscy chcemy się dostać na profil biolchem. Nie wiemy, czy to nam się uda, ale będziemy się starać, ponieważ już znamy się od prawie 10 lat <laughs> i chcemy być, znaczy, razem w klasie, nadal kontynuować naszą znajomość.
Gabriela Szypnicka, Chęciny. Gratulujemy. Proszę sobie wybrać nagrodę. Przyjdziesz do Śniadka?
Tak.
No, dziękuję bardzo.
Gratulujemy wszystkim zwycięzcom i zapraszamy do udziału w tradycji szkolnej i tańcu belgijskim na sali gimnastycznej.
Dawaj, Mati!